Cześć, z tej strony Baxer 12, a dziś otworzymy te wszystkie skrzynki, które udało nam się zebrać na evencie świątecznym. Zobaczmy tylko, czy mamy odpowiednią ilość złota. No, powinno starczyć. Mamy tak. 20 bibelotów, 10 upominków i 15 drobiazgów. No z tego będzie naprawdę dużo. Zobaczymy. Dobra, najpierw otworzymy za pomocą czapeczek. Otworzymy te najdroższe. Co jest? Wielka flasza, zbój doświadczenia, upominek Mikołaja. Dobra. Najpierw otworzymy, a potem zobaczymy, co z tego wypada. Wam to się wyświetla w prawym dolnym rogu, co wypada. Czekaj, co to jest wywar pedarcia? Przedarcie. Przedarcie, ciekawe. Dobra, wracając. Czapeczek się trochę nazbierało, więc warto je wydać. W drugiej kolejności platyna. Czekajcie. Platyna będzie za jakieś... Zobaczymy, w jakiej cenie jest, co się bardziej opłaca. 1 800 000. To jest 50 sztuk. To było za 3600. Odejmujemy 2 zera. 36 tysięcy. Trochę więcej. To prawie to samo tak naprawdę. Ale najpierw otworzymy za platynę, a potem dopiero za resztę. I skończyły nam się upominki. Platyna w sumie też wyszła. Teraz otwieramy znowu bibeloty i drobiazgi. Zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie. No, to najpierw to.
Jeszcze możemy otworzyć jedno takie. No może i nawet 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No ładnie. Tu się za platynę otwierać nie da, 12 tysięcy. I idziemy dalej. Dobra. Dobra, teraz otworzymy te średnie. No to się naprawdę o wiele lepiej opłaca. Ile nam zostało tych drobiazgów jeszcze? 4. Dobra, już nie będę leciał, otworzę tak. I zobaczmy, co z tego wszystkiego mamy. Mamy tutaj zwoje doświadczenia, jakieś wielkie flasze, klucze do laboratoriów, wielkie flasze wiedzy. Nie wiem, czym jest wywar przedarcia, ale zobaczymy. Owadzia mapa to modliszki, na pewno się przyda. Flasze niszczenia, flasze życia. No, glif elementarny. Inhibitor się trafił. Mała flasza zręczności, klucze do tamki. Trochę bezwodników, co to jest? Kamień takiego jak Dresser Peter. O! To może być ciekawe, zobaczymy później, co to jest. Ogniwa w dobrej cenie. No, dużo małych flasz. Trochę mięska. 8 pereł. To zawsze dobra rzecz. Jedna esencja. Średnia flaszy kondycji. Zręczności i życia. No, do ery się na przykład przydadzą. Także widzicie, te drobiazgi się ogólnie opłaca otwierać. Można z nich sporo uzyskać. Czy więcej, czy mniej, nie wiem, na pewno jest fajnie się to otwiera. A tak to łatwo się pozbyć czapeczek, nie? Te czapeczki nie opłaca się ich sprzedawać, warto nimi otwierać właśnie te prezenty, bo potem to zyski z nich są takie słabe dosyć. A jeszcze jedno pytanie mam. Ktoś by mi doradził, co na druida wziąć, bo ja mam cały czas talismara, to jest o wiele za długo już to trzymam. Teraz dopiero sobie postać, można powiedzieć, ulepszam, będę te orby wkładał, te drify znaczy.
I właśnie driffy nie wiem, czy na druidy to są lepsze na kradzież many, jako że na przykład mógłbym na Istafa to wyssanie many chyba tam plus 0,5% dać i tam więcej, czy bardziej się opłaca tylko mniejsze zużycie? Nie wiem, nie znam się na tym. Jak ktoś się na tym zna, to byłbym wdzięczny, jakby się podzielił tym w komentarzu. Także dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia. No i cześć!